Jak być klientem, o którego walczą banki? Sprawdźmy! Cześć, ja nazywam się Ronald Szczepankiewicz, a tutaj na kanale rozmawiamy sobie o nieruchomościach, o inwestowaniu w nieruchomości i o tym, jak te nieruchomości mądrze sfinansować. Dzisiejszy odcinek dedykuję wszystkim osobom, które chcą kupić nieruchomość na kredyt mieszkaniowy i zależy im na tym, żeby cały proces przeszedł możliwie jak najprościej, jak najłatwiej, ze spokojną głową i <laughs> zaoszczędzonymi pieniędzmi w portfelu. No i jednym z elementów układanki w całym tym procesie, ponieważ my o całym procesie dzisiaj nie będziemy mówić, ale będziemy mówić o, o jednym z elementów całej układanki, a mianowicie o tym, jak być klientem, o którego walczą banki, czyli tym najbardziej kalorycznym z perspektywy banku, tym, dla, dla którego warto na przykład obniżyć oprocentowanie hipoteki, dać lepsze warunki, jak być tym klientem, który dostaje decyzję szybciej i dostaje ją pozytywną. Oczywiście gwarancji nie mamy, <laughs> ale będziemy szli w to, żeby to prawdopodobieństwo było możliwie jak najwyższe. Ok, moi drodzy, więc u mnie jak zwykle sam konkret, także zaczynamy. Są takie trzy najważniejsze, sztandarowe, można powiedzieć, rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, na które zwraca uwagę bank, tak? Czyli my patrzymy dzisiaj z perspektywy banku na klienta, czyli na nas i czym taki idealny klient, w zasadzie kim taki idealny klient powinien być, czym powinien być idealny dochód i czym powinna być idealna nieruchomość w oczach banku, ponieważ są to trzy filary, przez które, na które patrzy bank i ocenia nas, tak? Ocenia nas jako klientów, ocenia nasze dochody, czyli nasze możliwości kredytowe, a tym samym to, czy będziemy spłacać ten kredyt regularnie. No i oczywiście patrzy na, na nieruchomość z perspektywy, jakbyśmy jednak się okazali niezbyt idealnym klientem, czyli takim, który nie płaci, no to on oczywiście będzie chciał tę nieruchomość <laughs> zlicytować i odzyskać pieniądze. Także nieruchomość jest dla niego również ważna. Ok, przed sobą na ekranie macie prezentację, krótką prezentację, w której jest pokazany idealny klient w oczach banku. Także moi drodzy, no tak jak wspomniałem, zaczynamy, więc najlepszym klientem w oczach banku jest klient, który będzie przez bardzo długi czas spłacać możliwie jak najwyższe odsetki kredytowe regularnie, co miesiąc, bez żadnych zakłóceń, tak? Więc to zdecydowanie wiek w tym może pomóc, no bo wiadomo, że powiedzmy do sześćdziesiątego piątego roku życia większość banków chętnie Wam ten kredyt udzieli, nam, kredytobiorcom. Ja też jestem kredytobiorcą i zamierzam jeszcze wielokrotnie w życiu kupować nieruchomości na kredyt mieszkaniowy, także jak najbardziej zaliczam się do tego grona, więc no powiedzmy, jeżeli ktoś jest w wieku sześćdziesięciu lat, no to jest mniej idealnym klientem dla banku, czy też w oczach banku, niż osoba, która powiedzmy ma lat trzydzieści i może wziąć kredyt na, do sześćdziesiątego piątego roku życia, czyli na trzydzieści pięć lat. Wiecie, im dłuższy okres kredytowania, tym wyższe odsetki, im wyższe odsetki, tym, tym bank bardziej zadowolony, no bo więcej na tym zarobi. Także klient, jeżeli jest młody, to, to dobrze w oczach banku. Jeżeli, jakby to powiedzieć, kim jest właśnie ten młody, tak? No, im młodszy, tym lepszy, ale też nie za młody. Powiedzmy osiemnastolatek, który od trzech miesięcy pracuje na umowę o pracę, zarabia dwadzieścia tysięcy na rękę i stara się o kredyt na milion złotych z minimalnym wkładem własnym, nie mając praktycznie oszczędności na koncie, no nie do końca będzie wartościowym klientem w oczach banku. Tak właśnie uważam, tak? Czyli nie może być za młody. Uważam, że osoba, która jest za młoda, to jest ta, która, która powiedzmy no jest w okolicach osiemnastego, dziewiętnastego, dwudziestego, dwudziestego pierwszego roku życia. Tak? To są osoby, które są często za młode. Pamiętajcie, że mówimy o idealnym kliencie. To nie znaczy, że osiemnastolatek nie dostanie kredytu hipotecznego. Nie, nie, nie. Nie o to tu chodzi. Tak? Chodzi mi tylko i wyłącznie o to, że jeżeli patrzymy z perspektywy banku i jak być klientem, o którego walczą banki, no to raczej powiedzmy osoba po dwudziestym piątym roku życia do pięćdziesiątego roku życia to jest, to jest idealny klient, a każdy w innym przedziale czasowym to jest po prostu dobry klient, tak? Nie jest to aż tak istotne. Dalej, z punktu widzenia banku ważne, żeby było kilku kredytobiorców, no bo jeżeli jeden przestanie spłacać, to zawsze i, i na przykład będzie golasem typowym, z którego nic nie będzie można ściągnąć, to zawsze jest jeszcze ten drugi kredytobiorca, z którego można ściągnąć, sami rozumiecie, także im więcej kredytobiorców, tym lepiej. No, brak zobowiązań finansowych na moment złożenia wniosku kredytowego jest też bardzo istotnym elementem z punktu widzenia banku, no bo bank ma mniejsze ryzyko, tak? No jeżeli wiecie, wyobraźmy sobie sytuację, no powiedzmy ja mam w tej chwili, na ten moment mam na siebie, na Ronalda Szczepankiewicza jeden kredyt, jest to kredyt hipoteczny. No i jeżeli bym starał się o drugi kredyt, no to z punktu widzenia banku, no to widać od razu, tak, okej, no ma, będzie miał dwa kredyty, więc wiadomo, że ryzyko, że nie poradzi sobie w przyszłości z ratą, jest większe niż jeżeli nie miałby żadnego, a teraz stara się o pierwszy, tak, więc pamiętajcie, że pierwszy nie znaczy inaczej, stara się o jedyny kredyt, a nie, a nie o pierwszy, tak, bo jedyny niekoniecznie jest, jest tym pierwszym, bo ja już kredytów miałem, <laughs> oj, miałem sporo naprawdę. Kiedyś o tym nakręcę osobny odcinek, bo, bo myślę, że jest to cenna lekcja dla wielu osób, dla mnie ogromna była. I jest, co przez całe życie będzie procentować jeszcze. Dobra, czyli brak zobowiązań finansowych jest czymś, co, co lubi bank, natomiast pamiętajcie, że to znowu to, to nie znaczy, że jeżeli macie powiedzmy już jeden kredyt mieszkaniowy, to nie dostaniecie drugiego. Nie, nie o to tutaj chodzi. Albo że jeżeli macie um, ratę za telewizor, aparat, lodówki i tak dalej, To nie skreśla Was w żaden sposób, tak? Więc patrzymy, kto jest idealnym klientem w oczach banku. No, w zasadzie tak, jeżeli ktoś posiada już trzy kredyty mieszkaniowe, to z czwartym będzie problem, jeżeli posiada cztery, to z piątym będzie naprawdę duży problem. Jeżeli ma pięć, no to już, to już trzeba działać konkretnie z nami, z R M Kredyty, żeby dostać szósty, siódmy, ósmy i tak dalej. Mamy i na to sposoby. To adresuję do, do osób, które są inwestorami w nieruchomości, ponieważ dla osób, które kupują, żeby tam zamieszkać, wizja, że ktoś może mieć osiem kredytów, może być abstrakcją i wykraczać <laughs> poza gdzieś tam kanon, no wiecie, wykraczać poza, poza konkretny mindset. Dobra, idziemy dalej. Kolejna cecha idealnego klienta, czy też pożądanego klienta w oczach banku, no to jest to klient, który posiada oszczędności, najlepiej w banku. No to jest dowód dla, dla banku, że taka osoba potrafi, skoro potrafiła oszczędzić pieniądze, no to spokojnie sobie poradzi w przyszłości ze spłatą raty, no bo zawsze tą ratę będzie płacić gdzieś tam ze swoich oszczędności. Tak? No jeżeli jeszcze posiada te oszczędności w banku, najlepiej w banku, w którym jest kredyt mieszkaniowy, no to już wiecie, w ogóle cudownie. I bardzo podobna analogia jest też do wkładu własnego, ponieważ im większy wkład własny, tym z punktu widzenia banku mniejsze ryzyko kredytowe i mniejsze ryzyko kredytowe, no to też, co oczywiste, jest, no, no jest to bardziej wartościowy klient w oczach banku, tak? Także większy wkład własny zdecydowanie zabezpiecza bank, daje dla banku mniejsze ryzyko, a nie jest zabezpieczeniem dla kredytobiorcy. No, zwróćcie uwagę, kto jest bardziej zabezpieczony? Bank czy klient, gdy klient ma na koncie dwieście tysięcy złotych, czy też te dwieście tysięcy złotych wsadził był w postaci większego wkładu własnego do banku. Tak? Czyli klient ma dwieście tysięcy na koncie lub ma wsadzone w nieruchomość, po prostu większy wkład własny. I przychodzi dzień, w którym powiedzmy coś się dzieje, znowu wiecie, wirus, wirus celebryta traci pracę i tak dalej. Nie ma stałego źródła dochodu, więc nie ma dwustu tysięcy złotych, ale ma je w postaci nieruchomości. No, wkład własny nie zabezpiecza kredytobiorcy, zabezpiecza bank i zawsze miejcie to na uwadze. Ok, przechodzimy dalej. Idealny dochód w oczach banku. Zanim jednak przejdę do, do omawiania tego dochodu, chciałbym, żebyście zrozumieli, że, że to, o czym wszystkim tutaj mówię, jest jednym z modułów u mnie w kursie Jak kupić nieruchomość na kredyt i zaoszczędzić kilkadziesiąt tysięcy złotych i spokojnie nie zamierzam Ci go sprzedawać, no, nie można raczej sprzedać czegoś, co, co jest za darmo.
Tak, ten kurs możesz w każdej chwili zobaczyć na YouTubie bez żadnego logowania się. Link do całej playlisty znajduje się w opisie pod filmem. Sądzę, że skoro oglądasz film Jak być idealnym klientem w oczach banku, no to interesuje Ciebie też wiedza taka, jak zaplanować całe przedsięwzięcie w czasie, na co zwrócić uwagę w kontekście konkretnego źródła dochodu, co wpisać lub nie wpisać w umowę przedwstępną, masa innych rzeczy związanych z, powiedzmy, ze zobowiązaniami, z wyciągiem z konta, jak mieć idealny wyciąg bankowy. Te wszystkie rzeczy znajdziesz w playliście pod spodem, w opisie tego filmu, jak kupić nieruchomość na kredyt i zaoszczędzić kilkadziesiąt tysięcy złotych. I gdy już o tym wspominam, to też warto powiedzieć Tobie, że no, ja jestem z Tobą jak najbardziej w stu procentach transparentny, tak? Ja zarabiam na kredytach mieszkaniowych, także ten film, jak i szereg innych filmów u mnie na kanale, w zasadzie wszystkie filmy u mnie na kanale mają przekonać Ciebie do tego, jaką jestem osobą, co sobą reprezentuję, w jaki sposób działam i jeżeli przyjdzie moment, w którym chciałbyś skorzystać z pomocy doświadczonego zespołu ekspertów kredytowych, to zapraszam do współpracy. Działamy na terenie całej Polski, w tym również zdalnie, a koszt uzyskania finansowania z naszym pośrednictwem jest identyczny, jakbyś poszedł bezpośrednio do banku. Ok. Koniec ogłoszeń, wracamy do prezentacji. Także jak wygląda idealny dochód w oczach banku? Nie będę tutaj omawiać konkretnego źródła dochodu, wiecie, jak umowa o pracę, umowa zlecenie, umowa o dzieło, działalność gospodarcza, to wszystko, wszystko, moi drodzy, ten każdy z tych źródeł dochodu jest rozbity na czynniki pierwsze w kursie, o którym wspomniałem przed chwilą, także zajrzyjcie sobie tam, jeżeli chcielibyście aż tak bardzo w szczegóły się wbić. Natomiast wchodząc na pewien stopień ogólności, znowu wcielamy się w rolę banku, patrzymy na idealne źródło dochodu, no i wiecie, bank potrzebuje te źródło dochodu zweryfikować, więc dla niego najprostsze jest to, żeby najlepszy dochód to taki, który jest łatwo weryfikowalny. On na przykład umowa o pracę na czas nieokreślony jest bardzo prosto weryfikowalna, tak? Bank będzie potrzebował od nas zaświadczenia o zatrudnieniu od pracodawcy, no i wyciąg z konta. W jakichś ekstremalnych przypadkach, w zasadzie w jednym banku, w niektórych bardzo rzadkich przypadkach będzie potrzebny nam P I T. Więc to jest dochód bardzo łatwo weryfikowalny dla banku. No a takim skrajnym z drugiej strony przypadkiem, no to jest powiedzmy działalność gospodarcza na osobę fizyczną, gdzie ktoś jest na ryczałcie, sprzedaje książki i ma podatek ryczałtowy na poziomie tam dwóch procent powiedzmy, tak? dwóch do trzech procent, nie pamiętam dokładnie tej wartości. No ale z punktu widzenia banku, no nie wiadomo naprawdę, ile on zarabia. Dobra, wiadomo, jaki podatek płaci, ten, ten zryczałtowany, natomiast <laughs> nie wiadomo, jakie ma koszty, więc nie wiadomo, jak oszacować ryzyko tego całego dochodu, no bo skoro nie wiemy, jakie ma koszty, wiemy, jaki ma przychód, nie wiemy, jakie ma koszty, nie wiemy de facto, jaki ma dochód, czy jest na plusie, czy jest na minusie, tego po prostu nie wiadomo, więc dochód łatwo weryfikowalny jest czymś, co, co zdecydowanie banki kochają, jest to idealne źródło dochodu. Umowa o pracę, umowa zlecenie, pod tym kątem jest, można powiedzieć, łatwo weryfikowalna, więc, więc jak najbardziej lubiana. Księga przychodów i rozchodów, działalność gospodarcza, to też są takie, wiecie, tematy, które łatwo zweryfikować, bo widzimy, jakie są przychody, widzimy, jakie są koszty. Dobra, kolejny z ważnych elementów związanych z dochodem, no to to jest, jest to, aby dochód był powtarzalny i osiągalny od dłuższego okresu czasu, od dłuższego okresu. Więc no, czy trzeba coś tutaj de facto dodać? No, sami rozumiecie, prawda? No, im ten, ten źródło dochodu jest od, od dłużej, im dłużej uzyskujemy to źródło dochodu, tym lepiej. No i im, im bardziej on jest powtarzalny, czyli powiedzmy co miesiąc zarabiamy tyle samo na umowie o pracę, albo co miesiąc coraz więcej, no i jeżeli coraz mniej, to, to jest źle. Czy też na działalności gospodarczej co miesiąc zarabiamy tyle samo albo coraz więcej od dawien dawna, tak? No, nic dodać, nic ująć. Kolejna rzecz, no to im więcej źródeł dochodu, tym lepiej, ale tutaj z małym podkreśleniem chodzi o tych dodatkowych współkredytobiorców. Także jeżeli podchodzimy do jednego, jeżeli tylko my podchodzimy do kredytu, to to, czy mamy jedno źródło dochodu, czy dwa, no nie jest aż tak naprawdę istotne. Ważne jest już tutaj bardziej, tak jak wspomniałem, to żeby to było łatwo weryfikowalne i od dawna. Natomiast jeżeli jest kilku, kilku współkredytobiorców, no to, to fajnie, żeby każdy z tych współkredytobiorców no, miał oczywiście też dochód, czyli im więcej współkredytobiorców, im więcej źródeł dochodu w tym kontekście, tym oczywiście lepiej dla banku. Idziemy dalej. Wpływ na konto, dochód widoczny w P I T, w dokumentacjach Z U S-u i na rachunku bankowym. Tak, także to jest, jest kolejna, kolej, kolejna układanka, kolejny element układanki do tego, żeby dochód był łatwo weryfikowalny. No wiadomo, jak on wpływa na konto, jak jest widoczny w P I T-cie, jak jest widoczny w dokumentach Z U S-u, no i jak jest widoczny oczywiście na rachunku bankowym. I ostatnią ważną rzeczą w kontekście źródła dochodu, idealnego źródła dochodu dla banku, to jest to, aby ten dochód był możliwie jak najbardziej stabilny. Ok, jest jeszcze jedna, jeden, jeden element układanki, a mianowicie idealna nieruchomość. Zanim jednak do niej przejdę, chciałbym troszeczkę podsumować. Więc przedstawiłem Wam już idealne cechy osoby, czyli klienta, idealne cechy dochodu. Chciałbym, żebyście rozumieli, że no, jeżeli wszystkich tych rzeczy nie spełniacie, to, to nie jest tak, że wy nie dostaniecie kredytu. Tak? Będzie może troszeczkę trudniej, ale prawdopodobnie dostaniecie. Dopiero kombo, czyli połączenie kilku tych cech, może zdyskwalifikować Was w kontekście otrzymania finansowania na zakup Waszej nieruchomości. No, na przykład takie kombo, jak powiedzmy ktoś jest tuż przed wejściem w wiek emerytalny, czyli tam powiedzmy w okolicach sześćdziesiątki, ale jeszcze nie jest na emeryturze, czyli nie ma stałego źródła dochodu, plus właśnie ma te źródło dochodu nieregularne i ma na, na koncie wiele kredytów. No, sami rozumiecie, tak? Także każdy przypadek jest inny i absolutnie zdaję sobie sprawę z tego, że no mało kto wpisuje się perfekcyjnie w temat idealnego klienta, czy też idealnego dochodu. No takie jest po prostu życie i to już jest nasze zadanie, zadanie R M Kredyty, czyli zespołu specjalistów od kredytów, żeby Wam tak dopasować Wasze możliwości, żebyście po prostu otrzymali ten, to finansowanie takie, jakie potrzebujecie. Dobra, idziemy dalej, przechodzimy do idealnej nieruchomości w oczach banku. I tutaj jest kilka takich fajnych, uważam, ciekawych rzeczy. Myślę, że mało osób o tym mówi, bo wiecie, każdy mówi lokalizacja, lokalizacja i tak dalej. Natomiast co to znaczy w kontekście idealnej nieruchomości dla banku? Więc znowu, bank patrzy przez pryzmat nieruchomości nie przez to, jakie one ma tam firanki, jaki ma układ pomieszczeń, chociaż to też, ale mniej. Natomiast patrzy przez pryzmat tego, czy jeżeli wy nie będziecie spłacać tego kredytu, to jak szybko on odzyska pieniądze. To jest dla niego najważniejsze. Także jeżeli nieruchomość jest po prostu gdzieś tam położona w dobrej lokalizacji, to znowu, to znaczy dobrej, dobrej, czyli takiej, że szybko zostanie sprzedana, tym lepiej, czyli nieruchomość powiedzmy w dużych miastach, w lokalizacjach, gdzie jest wiele innych nieruchomości, tak? Czyli im, im bardziej szczere pole, tym, tym trudniej będzie tą nieruchomość sprzedać. Domek w Bieszczadach, gdzieś tam, gdzie trzeba dojechać <laughs> drogą leśną pięć kilometrów, znam takie miejscówy, no to będzie naprawdę ciężko sfinansować, a mieszkanie w Warszawie czy w innym dużym mieście dużo prościej. Sami rozumiecie tą zależność. Czyli miejscowość, gdzie jest powiedzmy no duża, ogólnie duża to jest bardzo pojęcie względne, pamiętajcie, tak? Popularny metraż. O wiele łatwiej bankowi będzie sprzedać mieszkanie powiedzmy czterdzieści pięćdziesiąt metrów, trzydzieści pięćdziesiąt metrów niż mieszkanie sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt metrów, a przecież i takie nieruchomości występują. Mieszkanie, mówię, tak? Niekoniecznie chodzi mi o domy, chociaż pamiętajcie, że w nomenklaturze gdzieś tam nieruchomościowej dom to też mieszkanie. Domy to jest już temat inny, tak? Ale powiedzmy, jeżeli ktoś chce kupić dom i ma metraż czterysta metrów, no to trudniej będzie bankowi taki sprzedać taką nieruchomość niż dom, który ma powiedzmy osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto czterdzieści metrów kwadratowych. No sami rozumiecie. Poza tym nieruchomość, gdzie jest nasza nieruchomość, którą chcemy zakupić, jeżeli jest w obrębie miejscowości, gdzie są inne nieruchomości podobne do naszych, to łatwiej jest też wycenić taką nieruchomość, ponieważ wycena nieruchomości robiona przez bank, czy też przez rzeczoznawcę majątkowego polega, jest, jest robiona na metodzie porównawczej, czyli rzeczoznawca majątkowy porównuje naszą nieruchomość do innych jak najbardziej podobnych nieruchomości z okolicy, które już zostały sprzedane, tak? Czyli powiedzmy już transakcja dobiegła końca, czyli patrzy na historyczne sprzedaże, wyniki sprzedaży, no historyczne, na dane historyczne, tak to chciałem powiedzieć. No i widzi, tak, że powiedzmy nasza nieruchomość, jest, jest wiele innych nieruchomości podobnych do naszej, więc łatwo tą nieruchomość wycenić, bo jest do czego porównać. No ale jeżeli kupujemy nieruchomość tak jak ja na przykład kupiłem w Bieszczadach na rynku pierwotnym w Ustrzykach Dolnych, gdzie w ogóle nie było mieszkań na rynku pierwotnym. Podaż mieszkań na rynku pierwotnym była zerowa, nie było do czego porównywać, a ceny tak wyskoczyły w górę, że ja kupowałem za cztery tysiące osiemset z metra, a ledwo było z wyceny wychodziło, że, ta, że to mieszkanie jest już tam, nie pamiętam wartości, ale coś chyba, że trzy tysiące osiemset z metra, no bo nie było zupełnie do czego porównać. Nie było takich mieszkań za taką, w takiej cenie transakcji jeszcze zrobionych, bo nikt nie budował. To wiecie, no, no nie było, nie można było porównać. Więc idealna nieruchomość w oczach banku to jest taka, którą łatwo będzie sprzedać, łatwo będzie wycenić, ma też, idziemy już dalej, kolejny punkt, ma dobry stan techniczny, no bo dużo łatwiej jest sprzedać nieruchomość, która jest w dobrym stanie technicznym, niż w opłakanym stanie technicznym. No i oczywiście tak, wiele inwestorów szuka nieruchomości, które są do kapitalnego remontu. Oczywiście nie chodzi o to, że tam ściany nośne się walą, ale że środek jest już po prostu tak zużyty, że trzeba wszystko, wiecie, granat rzucić i od nowa stawiać. Natomiast bank tak niekoniecznie myśli, tak? Bank, gdy widzi nieruchomość, że trzeba granat rzucić, to on zażąda od nas, żebyśmy my dobrali pieniądze na, na remont tej nieruchomości, ponieważ on chce mieć pewność, że ta nieruchomość będzie doprowadzona do stanu takiego, że będzie łatwo ją zbyć. Także im bardziej, im, im lepszy stan techniczny, tym lepiej. Jeżeli jest zły, no to po prostu informacja dla nas, że to nie jest coś złego, tylko będziemy potrzebowali wykończyć, poprawić stan techniczny tej nieruchomości. Dalej, dla banku ma znaczenie też wiek nieruchomości, rodzaj budownictwa, natomiast nad tym się tak bardzo bym nie skupiał, ponieważ spokojnie jesteśmy w stanie zorganizować dla Was finansowanie nieruchomości, która jest w starej kamienicy przedwojennej, czy też absolutnie nowego apartamentowca, więc tym bym naprawdę tak, tak mocno się nie przejmował, ale zdecydowanie zająłbym się tematem prawnym tej nieruchomości, tak? W kontekście tutaj mówimy o, powiedzmy na przykład o księdze wieczystej. Księga wieczysta to jest taki dowód tożsamości, okej, nieruchomość nie ma tożsamości, ale taki dowód tożsamości nieruchomości, w którym jest zapisane, co to za nieruchomość, gdzie ona jest położona, kto jest właścicielem, kto ma prawa do tej nieruchomości różne, tak? Na przykład może przejechać przez działkę albo mieszkać tam dożywotnio, albo że na przykład powiedzmy nieruchomość jest komuś darowana w spadku i w trakcie jest postępowanie, jakieś wzmianki w księdze wieczystej. To wszystko widać w w księdze wieczystej, ale też wiele rzeczy nie widać w księdze wieczystej, a widać w innych dokumentach. No i tutaj znowu przydałaby się wiedza prawnicza, przydałaby się wiedza osób, które gdzieś tam mogą sprawdzić dla Was tą nieruchomość. Taką, taką osobą, która, do której ja bym poszedł w pierwszej kolejności, to jest sprawdzony notariusz, który jest w stanie nam po prostu zrobić jakąś analizę prawną tej nieruchomości, wgryźć się na, na tyle głęboko, że, że będziemy w stanie no, no już powiedzieć, że okej, warto kupić tą nieruchomość między innymi z tego powodu, że jest, jest wolna, wolna od wad prawnych. Sprawdzony notariusz jest na wagę złota. Kontakt do takich osób znajdziecie w opisie pod filmem. Także zachęcam, jeżeli ktoś chciałby, to, to jest tam kontakt do sprawdzonego notariusza, sprawdzonego notariusza z Warszawy. Dobra, więc idealna nieruchomość do banku to taka, która jest pozbawiona wad prawnych. I dochodzimy do kolejnej rzeczy. Chodzi o uregulowanie gruntu i spraw własności tego gruntu. Tutaj bardzo pokrótce będę się opowiem, o co chodzi, ponieważ bardzo szczegółowo rozwinąłem ten temat w kursie, do którego masz dostęp, jak wspomniałem, opis pod filmem, więc nie będę się tutaj powtarzać, a tam to naprawdę rozbiłem na czynniki pierwsze. Więc no, ważna jest dla Ciebie, drogi kredytobiorcy, informacja taka, że jeżeli prawo własności gruntu jest nieuregulowane, no to bank niechętnie będzie chciał skredytować tę nieruchomość. O co tutaj chodzi z Twojej perspektywy? No przede wszystkim, jeżeli widzisz, że, że cena nieruchomości jest jakaś podejrzanie, <laughs> to podejrzanie atrakcyjna, to szczególnie dotyczy nieruchomości w Warszawie, tutaj ten problem jest dosyć spory. Problem, nie problem, no dla jednego problem, dla drugiego okazja, więc miejcie to też na uwadze. Natomiast z punktu widzenia banku, no jest to nieruchomość, jeżeli grunt jest nieuregulowany i nie ma na, niej na tej nieruchomości nie ma księgi wieczystej, no to, to raczej bank nie będzie chciał tego skredytować. Miej to na uwadze. Możesz to sprawdzić na szereg różnych sposobów. Najczęściej, najprościej zadzwonić do spółdzielni albo do wspólnoty mieszkaniowej i zapytać po prostu, tak, czy, czy grunt jest uregulowany, czy prawo własności gruntu jest już uregulowane, czy tam jest użytkowanie wieczyste, czy może jest właśnie nieuregulowane to prawo. Także to jest coś, na co zwracam Tobie uwagę. Z punktu widzenia banku idealna nieruchomość to jest taka, gdzie grunt jest albo pełna własność tego gruntu, albo jest użytkowanie wieczyste. To są takie, takie niuanse, na które trzeba zwrócić uwagę, a po więcej w tym temacie, jest to szalenie istotny temat, zapraszam do, do opisu pod filmem, do playlisty z kursem. Dobra, i ostatnia wartość, i ostatnia, <laughs> ostatnia wartość w sumie tak, ostatnia ważna rzecz, o której chciałem wspomnieć, to, to wartość rynkowa. O co tutaj chodzi? Kupujemy nieruchomość za jakąś kwotę, na przykład za cenę pięćset tysięcy złotych. I to jest wartość ofertowa. Tak? Oferta jest pięćset, kupujemy za pięćset, natomiast wartość rynkowa to jest właśnie ta wartość z wyceny nieruchomości popartej operatem, czyli operat szacunkowy poparty danymi historycznymi, które już miały miejsce. Więc jeżeli kupujemy za pięćset, a z wyceny wyjdzie, że nieruchomość jest warta siedemset, no to super, dwieście tysięcy taniej kupujemy niż wartość rynkowa, no to jest okazja, warto w to wejść. Jeżeli na przykład kupujemy za pięćset, a z wyceny wychodzi czterysta, no to z punktu widzenia banku coś tu nie gra i bank będzie chciał od nas te, te różnice, te sto tysięcy złotych jako dodatkowy wkład własny. Więc to jest dla niego alarmujące, ale nie jest to jakoś tak super, super złe. Natomiast jeżeli mówimy o, o idealnej nieruchomości, no to oczywiście to idealna to jest taka, gdzie kupujemy za pięćset, a z wyceny wychodzi po prostu więcej. Okej, moi drodzy, trochę się nagadałem, miało być prosto i, i w zasadzie było, mam nadzieję, że też zrozumiale dla Was. Jeżeli potrzebujecie kredyt, zapraszam do nas, r m kredyty kropka p l łamane na kontakt. Jeżeli potrzebujecie więcej tego typu treści, zapraszam do mnie na kanał, no i szczególnie zapraszam oczywiście do playlisty kursu. Jeżeli macie pytania, piszcie je w komentarzach. Jeżeli macie sugestie co do kolejnych odcinków, piszcie w komentarzach. A w tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia. Cześć.